Człowiek ma prawo odczuwać dyskomfort.
Proszę bardzo.
Dziecko też człowiek i też, nawet tym bardziej, ma prawo, co potwierdza Rzecznik Praw Dziecka.
Czy pan boi się dentysty?
Jak większość ludzi, dentysta nie kojarzy się wcale, wcale z, z czymś przyjemnym, tak?
Czyli także rzecznik boi się, ale równocześnie godnością urzędu firmuje broszurę z misiem, skierowaną do lekarzy dentystów, a w niej tu cytat.
Problemy z zachowaniem na fotelu stomatologicznym, strach, niechęć do otwierania jamy ustnej mogą świadczyć o znęcaniu się psychicznym opiekuna nad dzieckiem, stosowaniu przemocy, a wreszcie wykorzystywaniu seksualnym.
Mogą, a jest, to są dwa różne wyrazy. Jakby nie można wyrywać zdania z kontekstu, nie można z trzydziestu stron wyrwać jednego czy dwóch zdań.
Kiedy o wyrywaniu mowa, to strach objawiający się niechęcią do otwierania jamy ustnej to dopiero faza wstępna, tłumaczy stomatolog.
Wymyślają przeróżne rzeczy, żeby, żeby uciec z tego fotela. Mm, płaczą nieraz całą wizytę, żeby, żeby nie otworzyć tej buzi.
No, no nie, to jest...
Mówi profesor Zbigniew Lew-Starowicz, psychoterapeuta i seksuolog.
No nie, no to...
To jest po prostu jeden z kilku niezwykle interesujących cytatów.
To jest jakaś erotyzacja w ogóle relacji międzyludzkich już za daleko idąca. Dojdzie do absurdów, dojdzie do, do fałszywych oskarżeń. No i teraz sobie można dośpiewać, że ilu to rodziców będzie przesłuchiwanych teraz po takich właśnie donosach.
Lekarze, dentyści są inteligentną grupą zawodową. Ludzie, którzy potrafią czytać ze zrozumieniem.
Czytając ze zrozumieniem, stomatolog może dowiedzieć się, jak reagować i na co. Czyli broszura Rzecznika Praw Dziecka jest niedorzeczna tylko gdzieniegdzie. Skąd te, te niedorzeczności? O tym miał opowiedzieć współautor dzieła, brat rzecznika Maciej Michalak i zarazem prezydent Polskiego Towarzystwa Studentów Stomatologii. Najpierw umówił się na rozmowę, a potem nie odbierał telefonu.
Nie wzięli za to żadnej złotówki, wykonali nieodpłatnie pracę.
Czyli darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby.
Znaczy ja myśl, myślę, że trzeba korzystać z fachowej e, pomocy osób, które e, są specjalistami w danym zakresie.
W takim razie jeszcze raz komentarz specjalisty w danym zakresie.
Nudzenie się zachowaniem może świadczy o przemocy psychicznej stosowanej przez rodziców. To już, no to już głupieje się zupełnie, kompletnie.
Adam Feder, Wiadomości.